Dzień dobry! <laughs> Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam na kanale Jasnowidz z Gdańska, czy Jasnowidz Olaf. Niech będzie pochwalony Pan Bóg Wszechmogący i Pan Jezus Chrystus, Duch Święty, Trójca Święta. Sekundka, zastopujemy to taka śmieszna wstawka. Słuchajcie, mówię do Was teraz przez smartfon, który dostałem w prezencie od pana Piotra. Pan Piotr odwiedził mnie w Gdańsku. Wiedział, że właśnie w tym telefonie, który dostałem w darze od pana Tomasza, z kolei kiedyś, rok albo 2 lata temu, bo już nie pamiętam, chyba rok albo 2 lata temu, to nie działała ta przednia kamerka, nie mogłem robić audycji na szybkiego, a ta główna kamerka działa tylko z bliskiej odległości. I pan Piotr był tak miły, że dał mi po prostu sprawnego smartfona i dzięki temu jest ta krótka audycja, krótka zapowiedź wieczornej audycji, do której Was serdecznie zapraszam. Za kilka godzin siądę i nagram dla Was dłuższą audycję na temat pewnego snu proroczego, który już w większości, myślę, że co najmniej w połowie, jeśli nie 2/3, już się sprawdził na naszych oczach, co pewnie wielu z Was umknęło uwadze, ale kto bystry pewnie mógł zwrócić uwagę na takie wydarzenia na świecie, które właśnie częściowo ten sen spełniają. Mam tu na myśli taki film, który był, to może sekundkę, zaraz Wam pokażę. Powiem Wam tylko tutaj, że z panem Piotrem jest pewien ciąg niesamowitych wydarzeń, bo pan Piotr dał mi ten telefon, następnie ja nie potrafiłem go ogarnąć, tu były jakieś odwrotne kolory, nie mogłem go nigdzie znaleźć opcji, żeby to odwrócić. Potem gdzieś to jakoś w jakichś niesamowitych okolicznościach udało mi się to zrobić, chociaż już nie pamiętam tych okoliczności, ale było coś takiego niesamowitego i cyk, zaczęło to działać. Zacząłem kręcić właśnie filmiki na wykopaliskach, ale nie wkładałem tu karty SIM, nie używałem go. I słuchajcie, zmusiła mnie do tego pewna sytuacja, bo odezwał się do mnie pan Robert z Kassa, z kanału Prowadzi Mnie Jezus i przeprowadził ze mną taki no jakby wywiad, powiedzmy, na swój kanał. Co prawda ja tam się pewnie zestresowałem, mieszałem, jąkałem i jakoś tam dukałem te swoje opowieści, zbyt rozwlekle się rozgadując, ale tak czy inaczej jakby pan Robert z Kassa nagrał ten wywiad i pewnie puści na swoim kanale. Nie wiem kiedy, wydaje mi się, że chyba na dniach, ale to by trzeba się pytać pana Roberta, może napiszę do niego maila, spytam się. Ale jak ktoś by miał, ktoś ma ochotę posłuchać, to tam raczej nie usłyszy nowych historii. No pod koniec będzie taka nowa historyjka, ale to jeszcze u mnie na kanale ją powtórzę w przyszłości, tak dogłębniej.
A tak to opowiadam głównie właśnie tą historię z Panem Jezusem, tylko bardziej rozbudowuję, bardziej się w nią wczuwam właśnie, co tam się wydarzyło właśnie, że przyszedł Pan Jezus właśnie i zabrał mi po prostu jakby rozwalił doszczętnie uzależnienie od papierosów po prostu i zabrał te papierosy tam, skąd pochodzą, więc chyba do piekła. <laughs> Dobra, słuchajcie, i tak czy inaczej to tak, dziękuję panu Piotrowi właśnie za telefon i pozdrawiam bardzo serdecznie. I to dzięki niemu można powiedzieć, że pan Piotr jest właśnie sponsorem właśnie tej audycji i następnej audycji, pewnie wielu innych, które będzie mi o wiele łatwiej robić, bo ja cały czas pracuję. Odpalanie starego komputera, który się co chwilę zawiesza, to mi zajmuje wiele godzin, a tutaj to na pewno skróci mój czas dwukrotnie. Kamerka działa, tak, możemy sobie włączać różne rzeczy, możemy sobie tłumaczyć, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam. Wieczorem za 2, 3, 4 godzinki właśnie siądę, zrobię audycję, więc do niej zapraszam. Zrobimy sobie krótki przegląd, raport Jasnowidza, ale już teraz spójrzmy na pewne rzeczy, które Wam przygotowałem. O, tu właśnie, patrzcie, jak ładnie ten telefon tutaj nagrywa właśnie te kwestie na wykopaliskach. Wspaniałe. Dobrze. To jak ktoś będzie miał ochotę, to Wam to jeszcze pokażę. O, tu jeszcze możemy sobie jak kiedyś właśnie włączyć kamerkę. No, coś chyba się już zawiesiło. Dobra, mniejsza z tym. Tak czy inaczej możemy tak właśnie sobie parę rzeczy odkryć. Tutaj chciałem Wam zwrócić uwagę na pewną kwestię, która dla mnie była jakaś ważna, bo dla mnie jest to spełnienie różnych przepowiedni, ale to jeszcze w kolejnej jakiejś innej audycji. Sekundkę. Coś mi tu się... Mikrofon jest używany przez inną aplikację. O kurczę. No dobrze, no ale to jak to wyłączyć? No i teraz koniec. Nie włączę tego. To jak to zrobić? To może wpiszemy, co? Sekunda. O ludzie, myślałem, że będzie łatwiej. Wiecie, ja nie wiedziałem, że on... O, tutaj. Patrzcie. Widzicie? Chińczycy ćwiczą przy polskiej granicy. I tu mamy właśnie doniesienia właśnie, że Chińczycy robią takie ćwiczenia, które się nazywają Atak Orła przy polskiej granicy. No to ciekawe właśnie, że Chińczycy i Białorusini razem wspólnie ćwiczą jakieś działania antyterrorystyczne. Kilka samolotów z Chin przyleciało. Ćwiczenia odbywają się od dzisiaj, czyli od 8 lipca do 19 lipca przez 11 dni, niecałe 2 tygodnie właśnie. No, są to niesamowite wydarzenia, bo to po prostu jest spełnienie przepowiedni i tego wszystkiego właśnie, co wielu widzących przez dziesięciolecia powtarzało, tak, że Chiny zaleją świat, ale też tutaj dojdą do Europy.
I jeżeli Chińczycy jakby występują po stronie Białorusinów, to jednocześnie występują po stronie Rosjan, więc jednocześnie spełnia się to, że w pewnym sensie jakby ich zdobyli, jakby tylko tak od środka jakby, tak? I właśnie, no jest wiele przepowiedni, co te słowa właśnie spełniają i proszę zwrócić uwagę, że to jednak to starcie tych płyt tektonicznych właśnie odbywa się między Polską a Białorusią, jakby, bo my tu mamy ćwiczenia krajów NATO, tak, od strony Polski, a tu mamy Rosji, Chin i Białorusi od strony Białorusi, tak, więc tu jest tarcie maksymalne tych płyt tektonicznych, geopolitycznych. Ja pamiętam, kiedyś mój kolega był w wojsku, służył na tej granicy i ja pamiętam, rozmawiałem z nim przez telefon i mówię mu: Krzychu, to ty daj mi znaka, słuchaj, daj mi znaka wtedy, kiedy zobaczysz przez tą swoją lornetkę chińskie hełmy, to proszę cię, daj mi znaka, bo to będzie znaczyć, że po prostu jakby czas się zbliżył jakby. No i ten czas właśnie, znaczy Krzysiek już nie służy tam na granicy, ale to się wydarzyło, tak? Te chińskie hełmy są już niedaleko polskiej granicy, więc jakby te takie małe słowa prorocze, co kiedyś do mojego kolegi Krzyśka mówiłem, spełniły się właśnie i te chińskie hełmy są niedaleko polskiej granicy, właśnie po stronie Białorusi, więc jakby czas wydarzeń światowych zbliżył się i to widać ewidentnie. Dobrze, ale zostawmy to na razie. Wróćmy tutaj na sekundkę do kanału, skończymy. Chcę Wam tylko pokazać, że jeśli chcecie dobrze się przygotować do wieczornej audycji, to jeśli ktoś nie zna twórczości tego kanału, to zapraszam obejrzeć sobie taki film, który był 2 miesiące temu. Sekundkę, tego skasujemy. I tu 2 miesiące temu, o tu jest. Widzicie? Trzeba tak przejść troszeczkę tych audycji, tak? I tam dojdziecie właśnie do audycji, która się nazywa Pieczęć Oz. Widzicie? Sekundkę to przesunę może. O, tu widzicie tą miniaturkę, taka specyficzna miniaturka, która jest, sekundkę, bo mi się trzęsie ekran, która właśnie pokazuje pewien sen, tam w środku jest opowiadany właśnie o UFO. Sekundka, może spróbuję jednak na tej większej kamerce, wiecie, bo może będzie jakoś lepiej. Sekundka. Tu jest. O tak. O. Dobra, tamta się zawiesiła, o, a ta działa, o. I tam właśnie był taki sen, właśnie to było 2 miesiące temu, chyba, jeśli dobrze pamiętam, to był kwiecień, czy 20 któryś kwietnia. I tam był ciekawy sen z UFO właśnie, że nadleciało UFO, otworzyło jakby taki luk, no nie bagażowy, tylko trochę jak bombowy, spuściło taką skrzynkę mniej więcej wielkości, czy troszkę większej niż trumna, tak. Ona leciała lotem swobodnym bardzo szybko z wysokości kilometra czy 2 kilometrów i nagle tuż nad ziemią, pół metra nad ziemią, jakby magnetycznie, antygrawitacyjnie zatrzymała się ta skrzynka nad ziemią i tam wydarzyło się coś, wyszły pewne postacie i tam rozpoczyna się ten cały sen, więc jeśli ktoś chce dobrze zrozumieć dzisiejszą wieczorną audycję, to zapraszam przypomnieć sobie tę audycję właśnie pod tytułem Pieczęć Oz. I też dla tych, którzy nie znają twórczości kanału, to polecam też zobaczyć tutaj playlisty. Tu macie playlisty i tam jest właśnie playlista Pieczęć, chociaż ja tak czasem mówię ze znajomymi, śmiejemy się, że to jest pieczeń bestii, <laughs> pieczeń bestii, czyli wszelkie przepowiednie właśnie małego rosyjskiego 10-letniego proroka Sławika Kraszynnikowa. I tam jest kilka filmów właśnie, między innymi właśnie Pieczeń bestii i parę innych. Trzeba było zwrócić uwagę właśnie też na ten odcinek UFO i też na odcinek, a nie, to chyba głównie te UFO i kiedyś był taki też inny odcinek, ale to było na kanale Jasnowidz z Gdańska, wiecie, to zawsze obiecywałem, że to powtórzę i ten. No tak czy inaczej, jak wejdziecie na kanał, to tutaj od razu, widzicie, na dole klikniecie, to od razu pojawia się kanał Jasnowidz z Gdańska, tak? I tam też jest jakby opowieść, tylko teraz no, długo będę go szukać, tak? Tam jest właśnie moje tłumaczenie właśnie przepowiedni Sławika, właśnie co to oznacza właśnie te UFO i to wszystko, co występowało w przepowiedni Sławika, jeśli chodzi o UFO, to ja to właśnie tłumaczę i to można dzięki temu jakby dobrze zrozumieć jakby, nie? Dobra, słuchajcie, nie będę was zagadywał, bo już kurczę, nie wiem, to czasu tam minęło. Tak czy inaczej zapraszam was na wieczorną audycję. Jeszcze raz dziękuję panu Piotrowi za telefon, dzięki temu możemy sobie robić audycję częściej, a nie raz na 2 tygodnie, bo mogę wszystko to jakby obsłużyć z poziomu smartfona, nie muszę w ogóle uruchamiać komputera. Ja tylko to zrzucę na komputer i potem na YouTube'a, ale to mówię, to czas skurczy się dwukrotnie, więc bardzo dziękuję panu Piotrowi, sponsorowi właśnie tej audycji i najbliższych kilku, kilkunastu audycji. Jednocześnie oczywiście też pamiętam, dziękuję panu Tomaszowi, który dał ten telefon, tylko że właśnie muszę jakoś dojść z nim do ładu, gdzieś go jakoś naprawić. Jeśli będzie taka możliwość, jeśli jakieś części z zagranicy przyjdą, będzie można to jakoś zadziałać. I też dziękuję oczywiście panu Robertowi, Robert z Kassa, więc nie wiem, jak to się odmienia, Robertowi z Kassie. <laughs> Pan Robert z Kassa, kanał Prowadzi Mnie Jezus, tam właśnie pewnie w najbliższych dniach pojawi się wywiad, tam z Jasnowidzem, z Gdańska, tak. Najważniejsze, że po prostu z wyznawcą Pana Jezusa Chrystusa. No i tyle. Więc zapraszam na wieczorną audycję, pozdrawiam Was serdecznie, nie zabieram więcej czasu, jednak się troszkę rozgadałem, pewnie przez to, że długo się nie widzieliśmy. Tyle. Kończę, trzymajcie się z Panem Bogiem, cześć, bo będę gadał i nie ten. Jak to się wyłączy tutaj? O, kurczę, znikło mi to znowu. O ludzie, jak to zrobić? Właśnie, bo wiecie, bo ja muszę się z tym ogarnąć, ty. No, bo to najwyżej obrobię na komputerze, wiecie? Bo tego nie ogarnę w ogóle, jak to wyłączyć teraz. O, tutaj jest, tak? I tak chyba.